Witajcie moi drodzy w analizie, raczej w podsumowaniu tego, co było w poniedziałek dwudziestego trzeciego czerwca dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Przede wszystkim na samym początku prognozy były bardzo niepokojące dla Polski południowo-zachodniej przede wszystkim i południowej. Bardzo dużo parametrów wskazywało na to, że burze, które mogą się pojawić, będą bardzo niebezpieczne pod kątem bardzo silnych porywów wiatru. Niektóre modele numeryczne sugerowały nawet porywy powyżej stu kilometrów na godzinę. I teraz patrząc z punktu widzenia właśnie tego, co się działo, to porywy były zawyżone. Owszem, szczególnie na froncie atmosferycznym, ale nie wszędzie. Były miejsca, tak jak w Polsce północno-zachodniej, w Polsce południowo-zachodniej, w Polsce centralnej, gdzie sytuacja lokalnie była bardzo groźna, bardzo niebezpieczna i o tym też świadczą zniszczenia, które te burze poczyniły. Także wydane prognozy, moim zdaniem, były jak najbardziej słuszne. Mówimy o prognozach sieci obserwatorów burz, polskich łowców burz, <clears throat> które były bardzo podobne. I przejdźmy, sprawdźmy sobie, jak sytuacja wyglądała w dniu wczorajszym. Zacznijmy tutaj generalnie od takiego jakby archiwum. To przyda się już na przyszłość. Moi drodzy, w nocy i nad ranem w Polsce północno-zachodniej, następnie w Polsce zachodniej przechodziła strefa burz, która no, wyrządziła trochę więcej szkód nad Niemcami. Ona potem przemieszczała się w kierunku Polski w postaci takiej, w takiej wąskiej strefy. Za tą strefą bardzo szybko następowała poprawa pogody. Lokalnie występowały komórki burzowe, które przynosiły opady gradu, chociażby w okolicach Gorzowa Wielkopolskiego, ale generalnie sytuacja była dosyć spokojna. Co warto zaznaczyć, temperatury bardzo szybko zaczęły wzrastać. W godzinach już przedpołudniowych temperatury w Polsce południowej przed samym frontem atmosferycznym wzrastały bardzo szybko do dwudziestu trzech do dwudziestu czterech stopni Celsjusza. Natomiast za tym pierwszym frontem atmosferycznym na początku temperatury były niskie, ale potem znów bardzo szybko zaczynały wzrastać. Następnie w kolejnych godzinach, w godzinach popołudniowych, zaczęła nam się rysować strefa zbieżności wiatru. To jest bardzo istotne. Ta strefa jest bardzo istotna. Ten sam front atmosferyczny pierwszy, który się przemieszczał, on praktycznie zaniknął. My w godzinach popołudniowych, bo tu mamy godzinę czternastą, jechaliśmy sobie już z Łomży w kierunku Łodzi, następnie w kierunku Częstochowy. Na południe od Częstochowy występowały opady deszczu. Te opady deszczu też były bardzo istotne ponieważ one dały jeszcze dodatkową wilgoć, która potem się uniosła i też pomogła tym burzom tworzyć się i przynosić niebezpieczne zjawiska w Polsce południowej. Około godziny piętnastej szesnastej obserwowaliśmy już strefę zbieżności. Ta strefa zbieżności była widoczna praktycznie na całym tym obszarze. Przy czym y, oczywiście tutaj na południu napływ tych cieplejszych mas powietrza był zdecydowanie silniejszy. To ciepłe masy powietrza wędrowały z południa w kierunku północnym. W okolicach Łodzi, gdzie dojechaliśmy około godziny szesnastej siedemnastej, następnie w okolicach Piotrkowa mieliśmy trzydzieści cztery stopnie Celsjusza. Dodatkowo bardzo silny wiatr z południa powodował, że człowiek czuł się jak w termoobiegu. Naprawdę, no, dosyć nieprzyjemne zjawiska. No i tutaj ta strefa zbieżności miała idealne pole manewru do tworzenia się burz. Oprócz tego mieliśmy też front atmosferyczny, ale o tym froncie atmosferycznym za chwilę. Moi drodzy, dalej te strefy opadowe, strefy konwekcyjne wędrowały w kierunku wschodnim. Bardzo silne burze na początku pojawiły się w województwie dolnośląskim, okolice Legnicy, Wrocławia. Tutaj obserwowaliśmy bardzo szybki wzrost kolejnych komórek konwekcyjnych, kolejnych komórek burzowych, które szybko organizowały się w troszkę większą strukturę i wędrowały w kierunku Częstochowy. Burze również pojawiły się w okolicach chociażby Warszawy. Burze również pojawiły się na północy w województwie warmińsko-mazurskim, jednak tamte burze były słabsze. To, na co musimy zwrócić uwagę, to front atmosferyczny. W godzinach popołudniowych, około godziny osiemnastej dziewiętnastej, mogliśmy zauważyć gwałtowne tworzenie się większych struktur burzowych właśnie w województwie opolskim, w województwie dolnośląskim z wbudowaną tutaj superkomórką burzową w późniejszym czasie. Mogliśmy również zaobserwować burze tworzące się już na froncie atmosferycznym, który przemieszczał się przez Polskę Zachodnią w kierunku południowo-wschodnim i burze, które tworzyły się od Warszawy po Łomżę. Te ostatnie oczywiście zjadły trochę energii na północnym wschodzie, ale cały czas jeszcze tam pędził właśnie ten front atmosferyczny. W kolejnych godzinach, czyli w godzinach wieczornych, nastąpiła kulminacja niebezpiecznych zjawisk burzowych i mogliśmy tutaj zaobserwować przede wszystkim bardzo niebezpieczną sytuację w Polsce południowej, w województwie opolskim, gdzie mieliśmy superkomórkę burzową i generalnie cały układ wraz z nią, który przemieszczał się przez województwo małopolskie, następnie przez województwo podkarpackie. Ta strefa tych burz przemieszczała się również przez województwo świętokrzyskie, docierała do Rzeszowa, gdzie również była bardzo niebezpieczna sytuacja pogodowa i opuszczała nasz kraj. Natomiast patrząc tutaj bardziej na północ, mieliśmy jeszcze ów front atmosferyczny, który przemieszczał się z zachodu w kierunku wschodnim w godzinach wieczornych i nocnych, wymuszając tworzenie się kolejnych burz przed frontem atmosferycznym i na froncie atmosferycznym właśnie w tej Polsce północno-wschodniej, a więc mieliśmy generalnie cały kraj, gdzie no, zjawiska burzowe były niebezpieczne, ale patrząc na to wszystko, możemy tutaj jasno powiedzieć, że wyliczenia sieci obserwatorów burz i z polskich łowców burz, które dla Polski południowo-zachodniej wydawały wyższy stopień zagrożenia, jak najbardziej się sprawdziły właśnie przez ten układ, który wędrował z zachodu w kierunku wschodnim. Tyle, jeśli chodzi o podsumowanie poprzedniego dnia na modelach numerycznych. Chwila dla naszego sponsora.
Partnerem kanału jest marka E T A, producent urządzeń A G D z gwarancją nawet do dziesięciu lat. Marka E T A jest obecna na europejskich rynkach już od ponad osiemdziesięciu lat, a jej produkty można kupić między innymi w sklepie firmowym eta myślnik sklep kropka p l.
Samych wyładowań nie było może aż tak dużo. Ja tutaj tylko poprawię, moi drodzy, obrazek. Nie było może aż tak dużo, szczególnie było ich więcej w Polsce południowej, również w Polsce zachodniej, na tym porannym froncie. No i tutaj Polska wschodnia z mniejszą ilością wyładowań, ale to nie przeszkadzało do tego, żeby burze, które pojawiają się, były bardzo niebezpieczne, bo te burze oczywiście bardzo niebezpieczne były. Wejdźmy sobie na stronę Państwowej Straży Pożarnej. Jak czytamy, ponad pięć tysięcy interwencji strażaków po przejściu frontu burzowego nad Polską. Państwowa, Inspe- Państwowa Straż Pożarna dwudziestego trzeciego czerwca bieżącego roku, w poniedziałek, odnotowała aż pięć tysięcy dziewięćdziesiąt osiem zgłoszeń związanych z gwałtownymi burzami, które przetoczyły się przez kraj. Strażacy usuwali setki powalonych drzew i gałęzi. Zgłoszenia dotyczyły również uszkodzonych budynków mieszkalnych i gospodarczych. W sumie około sto obiektów, z czego najwięcej, no i mamy tutaj wylistowane województwa. Czytamy jeszcze wybrane zdarzenia, które miały miejsce. Kołobrzeg, województwo zachodniopomorskie, na jadącą rowerem kobietę spadł konar drzewa, poszkodowaną zajął się zespół ratownictwa medycznego. Jest to chociażby artykuł też z Radio Szczecin. Rowerzystka trafiła do szpitala. Jak czytamy, konar spadającego drzewa przygniótł około czterdziestoletnią kobietę jadącą na rowerze. Do zdarzenia doszło na ścieżce rowerowej między Ustroniem Morskim a Kołobrzegiem podczas gwałtownego załamania pogody. Pierwszej pomocy udzielili jej inni rowerzyści. Kolejna sprawa to Świętokrzyskie województwo, powiat sandomierski. Samborzec, konar drzewa spadł na samochód osobowy, jedna osoba poszkodowana, zabrana przez zespół ratownictwa medycznego. Tutaj mamy też ten artykuł, który o tym informuje. Drzewo spadło na auto na Krajowej siedemdziesiątce dziewiątce. Kierowca został ranny. Tutaj mamy troszkę zdjęć z tego, jak to wyglądało.
No i konar zrobił dużo uszkodzeń. Kierowca naprawdę ma szczęście, że nic poważniejszego mu się nie stało i to musiał być całkiem konkretny konar drzewa, co chociażby widać. No, dlatego my też, jak obserwujemy burze, podczas tak silnych burz staramy się mieć jakieś takie miejsce, żeby jakoś za mocno pod tymi drzewami nie jeździć. Wałcz, województwo zachodniopomorskie, drzewo przewróciło się na samochód osobowy z czterema osobami w środku. Na szczęście nikt nie odniósł obrażeń. Tu mamy informację właśnie z Polskie Radio dwadzieścia cztery. W Wałczu drzewo spadło na jadący samochód. Rodzina z dwójką dzieci zdążyła uciec. Całe szczęście. I to było, moi drodzy, przed komendą policji w Wałczu w województwie zachodniopomorskim. E, tak wygląda samochód. Ów samochód tej rodziny. Rodzina miała naprawdę dużo szczęścia, bo mogło się to skończyć zdecydowanie gorzej. I to faktycznie przed samą komendą policji. No i jeszcze mamy tutaj jedną informację. No nie, to są te trzy. Od północy do godziny szóstej rano we wtorek dwudziestego czwartego czerwca odnotowano kolejnych pięćset jedenaście zgłoszeń, głównie ze Śląskiego, Świętokrzyskiego i Podkarpackiego. Cały czas dzisiaj obowiązują ostrzeżenia przed silnym wiatrem dla wybrzeża, więc moi drodzy, uważamy i nie bagatelizujemy ostrzeżeń. To, że wydane są ostrzeżenia, to nie znaczy, że u, u was burza musi być, ale burza u was być może, bo są parametry, które wskazują na to, że może być i wtedy mamy to, co mamy. Moi drodzy, uważamy na siebie. Oczywiście kolejne silne burze prawdopodobnie w czwartek. Dajcie znać, czy takie podsumowania warto robić na naszym kanale. My widzimy się w kolejnym materiale. Pozdrawiam serdecznie. Cześć.